Mała, nie myśl sobie, wieczorem nie będzie grzecznie. Dam ci parę klapsów, potem całuj mnie namiętnie. Na podjeździe nowy Bentley, gwiazda tu przy tobie blednie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta. Jak możecie zauważyć, zrobiło się tu troszeczkę jaśniej, a to dlatego, że rozłożyliśmy folię. Folię, która znajduje się na podłodze. Jasiu, czy mógłbyś przestać?
Ale ja mam te, do malowania będziemy mieli kijki.
Tak, no i Jasiu już niestety wydał, co chcemy zrobić. Chcemy przemalować ten dom. Ten dom został zmieniony tak naprawdę od 2017 roku, w zasadzie to od 2016, ale od 2017 mieliście przyjemność tak naprawdę oglądać go na YouTubie, także no trzeba coś tu w końcu zmienić. Zaczniemy od koloru ścian, potem pójdzie oświetlenie i na sam koniec jadą tutaj nowe meble, także dom będzie zupełnie nie do poznania. Nie poznacie tego domu, unowocześnimy go tak naprawdę do maksymalnego stopnia. O ile w ogóle będzie możliwe unowocześnić go jeszcze bardziej, ale wydaje mi się, że tak. W każdym razie mam tutaj pomocników. Oliwia, czy będziesz w stanie dzisiaj malować? Ale nie tym malować, tylko tak wałkiem malować.
Ale ja bym też chciała trochę poszerzyć to wnętrze.
Ja umiem, ja se pokój malowałem w domu.
A odświeżyć?
Na luzie.
Poszerzyć.
Poszerzyć? A co tu chcesz wyburzać?
No, coś wyburzyć. Nie wiem, jakieś te słupki tutaj stoją.
Ale to są filary, które trzymają ten, to jest...
Bez tego się zawali sufit.
No to co?
Dobra, w każdym razie cóż, wypadałoby pojechać po farby i zacząć dzisiejszy odcinek, także jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce i po prostu, żeby być na bieżąco razem z nami, bo codziennie tutaj pojawiają się nowe filmy, także nie omiń żadnego, zasubskrybuj ten kanał, zapraszam Państwa do oglądania. Wiolka, brudne tu masz.
Co? Gdzie? Tu?
Tu.
A to moja brew.
A, to brew, dobra. W każdym razie jaszczur. Ona poszła po farby. Czemu ona w ogóle poszła po farby?
Właśnie czemu ona poszła? Ona to wie, jak twarz pomalować, a nie ściany. Ja nie wiem.
Uuu, ale ci wjechał na dziewczynę.
Czemu wjechałem? No przecież to nie są kobiece rzeczy.
Przecież każda dziewczyna się maluje, tak?
Ale on powiedział, że ona powinna pomalować twarz.
Nie, że powiedziałem, że wie, jak się
Nie powiedział tak.
Nie, no
Powiedział tak.
twarz maluje, a nie ściany.
powiedziałeś, że ona powinna pomalować twarz. Dlaczego teraz kłamiesz?
Nie, powiedziałem ja, że wie, jak pomalować twarz, ale nie wie, jak ściany pomalować.
Ale teraz się wykręcasz. Powiedziałeś, że ona ma pomalować twarz.
Skąd ona ma wiedzieć, jak się ściany maluje?
Dobra, no obraził twoją dziewczynę, no to jest wstyd.
Co ona wie o malowaniu ściany?
Nie, on powiedział, że on...
No nie, co ona wie o malowaniu twarzy, tak powiedziałeś.
Nie.
Tak.
No, też tak myślę.
Nie.
Okropny.
Ja idę i to powiedzieć.
Co wy mi wkręcacie w ogóle?
Idziemy jej to powiedzieć.
Ja wiem, co ja powiedziałem.
Dlaczego on kłamie, powiedz mi.
On tak lubi troszeczkę zmieniać wersję wydarzeń.
Tak lubię. Dokładnie, ja nie wiem w ogóle o tym.
W każdym razie musimy zobaczyć, jakie farby. Dla was to zostawimy tak naprawdę w tajemnicy, wy dowiecie się tak naprawdę ostatni, jaki kolor, może czerwony, może niebieski, może fioletowy.
Zieloną, zieloną.
O, fioletowy właśnie, taki kolor mojej głowy. Jeszcze nie wiem, jaki kolor będzie, ja sam do końca nie wiem, jaki kolor będzie, ale wiem, że będzie ładnie. Liczę tutaj na dobry gust fotografa i Oliwii, bo tym razem oni tutaj wybierali. Okej, dobra, no mamy farbki, no cóż, no wydaje mi się, że możemy się kierować do domu i zaraz malujemy ściany, ale zanim zaczniemy malować ściany, muszę wam pokazać płytę.
No i co? O!
Płyta jest już w sprzedaży, link do strony wyświetla się tutaj, także możecie wpisać go w przeglądarkę i zakupić moją płytę.
Mogę płytę?
Płyta jest naprawdę super.
Pokaż.
Mogę sobie ją wziąć?
Mogę jedną za darmo?
To zaraz możesz, no.
Nie, zapraszam, bardzo fajne piosenki, naprawdę.
Oni mogą wziąć za darmo, wy niestety musicie kupić.
Zapłacić.
Musicie sobie kupić.
Ale warto, warto.
44,99, 12 fajnych piosenek w przedsprzedaży, a już jeżeli będziecie Kupować w Empiku, to po prostu będzie tych piosenek 11, także warto kupić i mieć full pakiet, nie? Dobra, no cóż, lecimy chyba, nie?
No lecimy.
Tak się prezentuje to wszystko, wszystko jest zaklejone, gotowe do malowania, ale czy wy jesteście gotowi do malowania? To jest pytanie za 100 punktów.
Ja jestem.
Ty tak będziesz malować w takich ciuchach?
Ja muszę się przebrać, wiesz?
Ja mam tutaj już outfitik.
Masz jakieś stare, stare balencjagi albo coś, wiesz, żeby się przebrać.
Balencjagi, ja ci balencjagów nie dam.
No przecież mówiłeś, że masz jakieś stare, fajne.
Ma jakieś najeczki czy coś.
O, Robol.
<laughs> Idealnie się na robotnika, będziesz malował
No,
On będzie malował.
dzisiaj, dredziarz, nie?
idealne, idealne ciuchy ma do roboty. Takie szmaty najgorsze.
Maciane.
O! <laughs> Jaka małpa głupia.
Nic ci się nie stało?
Nie, to było specjalnie dla odcinka, dla
A szkoda.
Ta specjalnie.
ludzi.
Ja wiem, co było specjalnie.
Dobra, dobra.
Specjalnie to był drugi upadek, ale pierwszy to się naprawdę wypieprzył, nie? Widziałeś, nie?
Dobra, w każdym razie to ten, to co, malujecie, tak?
No ty malujesz też!
No. Nie, on nie maluje.
Jak to nie?
On robi takie zacieki, że trzeba będzie ścianę rozpierdalać.
Ja patrzę, wy malujecie, tak? Prosta zasada, no ja na pewno nie będę malował.
To nie jest dobry pomysł, żeby on malował. Ty, szoferku, za to będziesz chyba idealny do malowania.
Właśnie nie.
Malarz, szofer, podobna branża.
Malarz tapeciarz. Nie no, ja nic nie ten, nie wiem, o co chodzi w ogóle, co się stało. <laughs> Co ja tu robię?
Aż tak gruby melanż wczoraj był?
<laughs> Nie melanż, no wstałem przed chwilą.
Jak niekomfortowe pytania mu zadajesz.
<laughs>
Ale jaśniej tu jest.
Jakieś malowanie ścian od rana, człowieku, co ty ode mnie chcesz?
Jest jaśniej, nie? Tutaj, mega.
No jak są zasłony odsłonięte ich nie ma, no to wiadomo, że jest jaśniej.
Teraz dzięki nawet tej folii rozłożonej jest jaśniej.
No tak, no bo jest biała.
No.
Ja nawet w pokoju odkurzyłem przed chwilą.
Ty? Ty? Ty?
No tak, no bo jak
Napuścił iRobota!
No bo już tak śmierdziało, że nikt nie wytrzymał.
zobaczyłem, że jakieś zmiany zobaczyłem, to mówię, dobra, no to kurde, może wezmę odkurzacz i odkurzę. <laughs>
Aż się przejdę, zobacz, jaki burdel masz.
No to dawaj. No i że dowód, że odkurzałem, no nawet tutaj zaparkowałem, kurde, odkurzacz, nie?
I według ciebie tu jest czysto, tak?
Zobacz, opaski poukładane.
No tutaj opaseczki sobie tutaj poukładane w kolekcjonersko, wiesz, o co chodzi.
Ale trzeba mu kupić ten, no taki wiesz, taką szafkę trzeba mu kupić.
Kolekcjonersko.
Ale to tutaj zmieniamy kolor ścian, na jaki kolor chcesz?
Ja na jaki kolor chcę?
No.
Na różowy.
Nie, jak u baby będzie wyglądało, nie na różowy. No nie wiem, jakiś błękitny, jasny, coś w tym stylu.
Co myślisz, kamerzysta? Jaki kolor robimy?
Może trochę taki kremowy. No zobaczymy, pomyślę, zastanowię się. Ale coś fajnego i na pewno będzie zajebiście wyglądało. Dobra, no to co, odkurzyłem, no to tyle chyba, nie?
Idziemy malować?
Nie wiem, moim zdaniem to nadal jest brudno. No to może po prostu ten smród tak nie chcę z siebie.
No dobra, dobra, dobra.
Szofera, co ci się tu stało? Jezu, jak to wygląda.
Co? No nieważne, nieważne. Tak?
Dziewczyna cię bije?
Dziewczyna? Czemu dziewczyna? Prędzej jaszczur by mnie pobił.
Dziewczyna cię uderzyła, był niegrzeczna. No i tak to się skończyło.
Że...
Nie chcesz o tym mówić?
Nie słuchałeś się jej.
Publicznie?
Zrozumiemy cię.
No bo po co mówić, ale co wy w ogóle tutaj mi wmawiacie?
Zrozumiemy cię, Oskarku. <laughs> Pomożemy ci.
Spoko, zadzwonimy na niebieską linię.
Ratunkiem, pomocą. Tak.
O, tak, ojejku,
Niebieski.
Możesz się czuć bezpieczny.
jacy wy kochani jesteście, jejku.
Kochamy cię wszyscy.
No, no.
Możesz się nam powiedzieć, co się stało.
Powiedz, szoferku.
Przewróciłem się.
<laughs> Złota rączka, przebrany jesteś?
Tak.
Jak się czujesz dzisiaj? Wyjątkowo chyba dobrze, co?
A stylu zielone.
Ło, ten to stylowa, no.
Prawdziwy ten, malarz, tynkarz i fotograf.
A ty? Chyba jesteś niepoważna, że w mojej czapce będziesz malować.
Ja jestem dopiero stylowa.
No z AliExpress, nie?
A kto mi zabroni? Nie płacisz mi, to chociaż czapkę sobie wezmę.
Ja. Nie no, musisz oddać tą czapkę, no.
Kurde, Wiola, nie dotykaj tego, bo zepsujesz.
Nigdy w życiu. Nawet się nie zbliżaj, bo dostaniesz tym.
Jezu.
Ale
Bo mi się chce.
A to jest ta czapka z AliExpress, tak?
Nie wyrywaj mi tego, bo dostaniesz.
No, z AliExpress?
Dlaczego ty się jeszcze nie przebrałeś?
Ja?
Ty.
Ja będę nagrywać.
Nie będziesz.
Zresztą wiecie, że ja nie umiem malować. No wy umiecie malować, tak? Wy mieliście już tą przyjemność malować, zostać osobami z pracy fizycznej, no to ja po prostu pracy fizycznej nie wykonuję, tak?
To źle to wygląda, że dziewczyna potrafi pracę fizyczną, a ty nie.
Nie no, teoretycznie potrafię, tylko bardzo szybko mi się odechce.
Teoretycznie, no.
Ciekawe, kiedy się nauczy, jak się to wkłada, co?
Ale praktycznie już nie bardzo.
Miałaś Wielka kiedyś takiego dobrego lawka?
Jak się wkłada? Ja ci pokażę, jak się wkłada.
A Wiola 20 minut nie może włożyć.
Mocno O tak.
Bo ja się bałam, że ja to popsuję.
Wiola, ty nie malujesz ścian, nie?
Nie bój się.
Bo ja już bym widział, jak te ściany przez ciebie wyglądały pomalowane.
Ale w moim pokoju jest bardzo ładnie.
O, u ciebie...
A byłeś w moim pokoju?
Nie.
Byłeś? No właśnie.
I nie mam zamiaru. O, jak prawdziwi robotnicy tutaj widzę.
Ja to się czuję jak na robocie w tym Wietnamie. Tylko tam dawali w takich pudełkach suchy ryż, nie? To nawet lepiej.
W Wietnamie?
Podobnie.
A ty byłeś w Wietnamie?
No tak, co ty myślisz?
Więcej siły, większa pompa, większa praca, siła, siła, robotnicy pracują.
Siła masa.
Ty byś chciał pracować jako robotnik? Nie nadajesz się, dredziarz.
Pierożki. Może coś tam pomogę.
On tylko, żeby debila z siebie robić się nadaje, jak on nawet se wody zaparzyć nie umie.
Mogę coś tam pomogę.
Naprawdę?
Nie.
Dobra, wracając do meritum sprawy. Zamiast pieprzać, to może byście w końcu zaczęli pracę, bo...
Bo ty też nie pracujesz na razie, tylko...
No jak nie pracuję? Ja pracuję cały czas, nagrywam was, tak?
Ja też mogę, ja też.
Ja też pracuję cały czas.
Nie
Możemy się
Myślę.
rób sobie jajco.
zmieniać. Możemy się zmieniać, wiesz.
Że jaja? A to nie jest praca, nagrywanie?
No. No dobrze, to ja zobaczę, jak ty potem będziesz malował ściany. Ja cię chętnie nagram, jak będziesz malował.
Ale ty nie umiesz nagrywać. Jak ostatnio nagrywałeś drift, to okropnie mnie nagrałeś z bliska.
Ale kłamie. Dobra.
Naprawdę, okropnie.
Dobrze, zapamiętam to sobie.
Możemy się wymieniać, nie?
Co? Ty też nie potrafisz nagrywać.
Ja też ponagrywam.
Ty jeszcze gorzej nagrywasz niż ona.
Ja pięknie.
Ona to jeszcze tam przynajmniej stabilizację trzyma.
Tak, wszyscy najgorzej nagrywają, wszyscy są we wszystkim najsłabsi, a ty jesteś we wszystkim najlepsza.
Mhm.
No i co? Zaczęliśmy malować. Dredziarz, może tak...
Wstydziłby się, dziewczyna maluje, a ty stoisz.
I to twoja dziewczyna!
No piluję chyba, tak? Tutaj asekuracja, jak spadniesz, to spadniesz w moje ramiona.
Dobrze.
Więc nic ci się nie stanie.
Ale dredziarz, czemu tak patrzysz perfidnie?
Spadnie w moje ramiona.
Ale perfidnie patrzysz, nie?
Moje. Tylko moje.
Kurwa. Trzymaj tą drabinę.
Jaki ucieszony!
Chodzę, dredziarz.
Aż zapomniał co...
No, o Boże, abym się wywrócił o
O Jezu!
Rączkę podaj, rączkę.
lampę. W każdym razie, no taki, widzicie, podobny kolor będzie do tego. Tutaj jaszczur i fotograf malują. W każdym razie, no fajnie to wygląda, nie? A ty weź już się nie patrz, tak? To już jest przesada, nie, dredziarz?
Co? Ja tylko stoję.
On cały czas się patrzy na dupę, nie?
A Marcin nawet nic nie powie?
Ja tylko stoję i asekuruję, tak żeby nikomu się nic nie stało.
Nie, nie.
Proszę, wałeczek w rączkę. Proszę, ty.
Ale...
Dziękuję.
Pa, jak się poprawia jeszcze.
Kamuś, patrz, jaki bezczelny chłopak, nawet nie zwrócił Uwagi mu.
Że co?
Że nawet nie zwrócił uwagi dredziarzowi, że się patrzy jak...
Ale na co?
Że patrzy na...
Bo oni kłamią, nie słuchaj ich, no co ty, że on ci wmawia głupoty, byle pod film takie rzeczy.
Dredziarz się patrzy na dupę twojej dziewczyny.
<laughs> Co ty, dredziarz, robisz? Co ty robisz?
Co się stało?
O nie!
Co to było?
Nie, nie.
Potrzymaj mi drabinę!
Może ty będziesz ją asekurował.
Weź, bo spadnę!
O nie, nie, bo mnie pomalujesz, nie, nie, nie.
Jak masz jakieś potrzeby, to ja ci mogę to... Mogę ci ten wałek wsadzić.
Kamuś, bo ja zlecę!
Nie, dobra, ja tylko będę pilnował.
Podejdź to albo złap chociaż, bo stresuje mnie to już.
Okej. Dobra. Nie, ja nie chcę mieć całej mordy białej. Nie, nie podchodź z tym do mnie.
On ma jakieś potrzeby ewidentnie, ja mogę mu ten wałek, takiego dużego wałka to jeszcze chyba nie miał.
Nie, no nie, proszę, przepraszam, no dobra, idź, no wszystko dobrze. Wszystko w porządku.
Chyba ta dziewoja, co była tutaj w domu, to mu nie umiliła czasu, co?
Co?
Wtedy.
Ale się tu jasno zrobiła, to tylko na raz, nie?
Ale co wy sobie tutaj za jakieś pogaduszki urządzacie? To jest praca? To jest praca?
W sensie?
Wy to nazywacie pracą?
A ty coś robisz?
Takie coś?
A ty coś robisz?
Tak o, lecicie sobie byle gdzie, na boki, w tą i z powrotem.
Zaraz ja ci taką po twarzy zrobię, jak chcesz.
Co sobie za pogaduszki jakieś tutaj urządzacie?
Ty nic nie robisz, więc weź zejdź na dół.
Przecież ty siedzisz to cały czas.
Do roboty, a nie będziecie sobie tutaj śpiewać jeszcze pod nosem.
A ty jesteś jakimś panem, ty nic nie robisz.
My muzykę wyłączyć i robić.
Weź, wyjdź stąd, dobra? Wyjdź stąd.
Skupić się na pracy.
Ale dredziarz!
Wyjdź stąd.
Za dużo filmów się naoglądałem.
Skupić się na pracy.
Wyjdź stąd.
Dredziarz, ale to jest jego dom, to on zwrócił uwagę, jak coś będzie.
No to ja muszę chyba zwrócić uwagę, bo widzę, że tu nikt uwagi nie umie
Wyjdź stąd.
To masz,
zwrócić.
Ale ty
No co
spróbuj, no.
nic nie robisz.
spróbuj, no, co spróbuj.
Jesteś nienormalny.
Ale dredziarz to...
Co?
Chyba.
Ja przychodzę za 5 minut i wszystko ma być zrobione, cała ściana, całe boki, zero smug. Jakieś zacieki, kurde, na ścianie.
Ale to chyba ja ich powinien podpieprzać, a nie ty.
Widziałeś, jakie zacieki tutaj są? To jest praca, to jest robota? Pracowników mógłbyś zatrudnić, a nie, kurde, wziąłeś ludzi z przypadku.
To jest przypadku.
Ty jesteś człowiekiem.
Dobra, koniec. Wy w ogóle... Ach.
Jezu Chryste, to widziałeś?
Ale ty wiesz, że to jest normalne. Ja nie wiem, czy ja się w ogóle...
Ale dlaczego się przypruł w ogóle do nich?
A dlaczego on się pruje ciągle do ciebie, że ty nic nie robisz tak samo? Chociaż ty nawet nic nie robisz, a on nic nie robi. A dlaczego ty się do niego nie prujesz, że on nic nie robi?
Ja to będę pilnował. Dyżurka, dyżurka by dredziasty, no. Dyżurka teraz będzie. Będę patrzał i tutaj pilnował, tak?
Ale piękny, jaki ładny kolor wybrałeś.
Ładny?
No ekstra, taki jasny, będzie tak jasno wszędzie.
Podoba ci się?
No, bardzo. Wszyscy pracują.
No szybciej rób!
Ale on co?
Szybciej rób! Szybciej! Ile ty wywałkujesz,
No dredziarz się przypieprza do wszystkich.
Serio?
No
kurde, tyle
Co go
naprawdę, nie...
czasu?
ugryzło znowu?
Nie możesz szybciej tymi ruchami?
Ja muszę po nich poprawiać, bo nie umią.
Tak o? Jak nie umią? No właśnie widzę, że nie umią, widzę, że nikt tu nic nie umie.
Ale dredziarz, to nie jest twoja robota!
Nic nie umiecie, nic nie potraficie zrobić od początku do końca, od A do Z. Tylko ten trochę sobie palnie tutaj, ten trochę tutaj, ten sobie łazi i poprawia po nich.
Ale dredziarz, co cię to obchodzi? To nawet nie jest twój dom!
Jeszcze wolno to robi.
To nie jest twój dom! To nie jest twój dom!
Do roboty, kurde, ty też może byś się ubrał i porobił coś, a nie tylko z kamerą stoisz.
Ale co się przypieprzasz, to nie jest twój dom!
No jednak jakby się trochę przyłożyli, to by jednak to szybciej zrobili.
No a to co, Mike, on tak w taki sposób ten?
Tutaj pędzelkiem w dom i to...
No ale ty nic nie mówisz i się opierdalaj.
Ja się odezwała.
To ja będę decydował, w jaki sposób będą pracować, tak?
Ale ja mówię, że...
Bo widzę, że tu nie ma w ogóle niczego tutaj.
Ale ja ci przyznałam rację. Ale ja ci przyznałam rację.
Pustkę. Dobra, ty nie musisz mi przyznawać ani racji, ani Mi uprzykrzać życia, jesteś dla mnie całkowitym zerem.
Jesteś bezczelny!
To się odsuń w ogóle, bo w ogóle ty za bardzo ich pośpieszyć, ale ty też byś lekko mógł im zwrócić uwagę jednak.
Dobra.
Bo oni sobie tu pogaduszki tutaj jedzą i w ogóle to by było tak
Nie obchodzi mnie żadne twoje słowo, a ty, mój drogi, powinieneś coś zrobić, zainterweniować w takim momencie,
Że co, że
zainterweniować.
w takim...
zainterweniować, że ludzie pracują, tak?
Tak, dokładnie tak.
Żeby troszeczkę szybciej to robili.
A to są Chińczycy, że mają zapieprzać, czy co?
No nie, ale oni non stop gadają, to jedzą, a jakby ciągle tak sumiennie pracowali jak pracownicy.
No...
Nie, to jest już...
No ja nie wiem, może załóżcie jakąś spółkę remontową i sami to rób.
No tak, założę, żebyś wiedziała, że kurwa założę. Założę, no.
Jak się pracuje?
No słuchaj, no jak on cały czas tutaj wchodzi nam, się wtrynia tutaj, zabiera nam rzeczy, no to się nie da pracować, musisz go jakoś ogarnąć, przecież to jest twój dom, to musisz jakoś zachować tutaj spokój, no.
Nie wiem.
Oni mówili, że umieją, a ja muszę po nich poprawiać.
Poprawiasz?
Prześwity są, robią nierówno.
Poprawiasz po nich?
Nierówno rozkładają.
Przecież on nie umie w ogóle, pierwszy raz chyba farbuje, taka złota rączka, a nie wiedział nawet jak zamoczyć.
Ja wszystko muszę po nich poprawiać. Tak, moja ściana jest idealna, jest taka...
Zamoczyć.
Picobello, a ich co?
Chcecie mi popsuć wizerunek? To ja tu będę nagrywał i ja tu będę robił filmy, tak?
Ale dredziarz... Ale ty się nie pieprza, to nie jest twój dom!
Chcecie mi popsuć wizerunek?
Ale to nie jest twój dom!
Te ściany mają być idealne, ja tu jestem!
Ale to nie jest twój dom!
Ja tu nagrywam ale ja tu przybywam i
To nie jest twój dom, zamknij się!
Ale my tu nagrywamy!
nagrywam filmy do internetu i ma być najlepiej, nie rozumiesz?
Jesteś chory.
Ale my tu nagrywamy, a nie ty też.
Ściany mają być pomalowane najlepiej! Ja tu nagrywam, tu jest mój wizerunek, tu jest moja twórczość! Na co dzień,
To może sam pomaluj te
To może ty
daily!
ściany.
Ja tu nagrywam daily w tym domu, nie rozumiesz?
sam weźmiesz, ale może weźmiesz wałek i sam pomożesz, co?
Daj, daj.
Chyba cię głowa boli.
Proszę bardzo.
Ale co ty robisz?
Co ty sobie wyobrażasz?
Ty jesteś nienormalny.
Do mnie z pałką jakąś? Co to w ogóle jest?
Tak, no chodź tu.
Do mnie z takim czymś? Do mnie?
No.
Dobra, weź...
Do mnie?
Ale co ty
Do mnie?
Nie, bo jak chcesz taką idealną ścianę, to sobie sam ją pomaluj.
Z robolskimi narzędziami? Z robolskimi narzędziami?
To zatrudniaj za swoje pieniądze, a sorry, nie masz pieniędzy.
Ona do mnie z robolskimi narzędziami do mnie wyskoczyła?
Ale żadna praca nie hańbi.
Ja stąd wychodzę. Ja idę na spacer. Ja muszę się przewietrzyć.
No to wynocha, tak z tymi drzwiami.
Ja muszę się przewietrzyć.
Słyszałeś? W ogóle co nie odpieprzają?
Żadna praca nie hańbi, ale robolem nigdy nie będę. Na pewno, na pewno nie robolem.
Ale ty już jesteś robolem tutaj.
On jest małpą.
On w ogóle nie zna swojej sytuacji tutaj w tym domu, prawda? Zauważyłeś?
Wiesz, jaka jest moja sytuacja? Że zakładam Yeezy 700 na moje boskie stopy i mówię wam wypierdalać.
Żenująca. One są obrzydliwe.
Taka jest moja sytuacja.
Ale to my to mówimy tobie.
Ale jaka patologia. Dobra, dredziarz, proszę opuścić mój dom w tym momencie.
Dobra, wychodzę, nie? Idę na spacer z psem, za pół godziny wracam i ma być skończone.
Ale nie masz psa! Ale on chyba pierwszy raz się posłuchał, jak powiedziałeś, że wyjdziesz.
Co w ogóle sądzisz o tego zachowaniu?
No widzisz, że się nie odzywam, nie wtrącam się, nie komentuję, no bo nie ma czego komentować. No jeszcze farbą pobrudził podłogę, co to będzie mył?
Co tam?
No patrzę, jak pracujesz.
Jak prawdziwy robotnik.
No tak.
Prosto z budowy.
No ale nadajesz się do tego, ładnie pracujesz tym wałkiem.
Mówisz?
No, nadajesz się.
Byłbyś ze mnie dobry pracownik?
Bardzo dobry.
Pa, jakiego ma garba, jak wielbłąd.
Najlepszy pracownik.
Nie, mi się wydaje, że to wygląda na większe.
Pani jak
Ale nie na tym. Nie wiem, ocencie widzowie, bo pamiętacie ten korytarz. Ocencie, czy wydaje się optycznie większy.
Ale tam ogólnie tak patrzysz i takie się, jakby tam za korytarzem było więcej przestrzeni się wydaje, nie?
No w sumie.
Też w dzień będzie inaczej.
Poczekaj, no bo jak stanę tutaj, nie? No to się wydaje ogromne. Weź stań na końcu.
Jestem zajęta.
Nie.
No to weź, fotograf.
Daleko, nie?
No, w cholerę daleko. Powiem ci, że nawet w rzeczywistości daleko to wygląda. Trzeba na drugi raz, nie? Przelecieć.
No już prawie, prawie to jakoś wygląda. W końcu się do roboty wziąłeś.
wziąłeś.
Uuu, poprawiła cię, Wiolka ciebie poprawiła. To już jest poniżej pasa, ci powiem szczerze.
A ty analfabeto! O, jak zwykle wróci i będzie pierdzielił.
O! Co, się cieszysz? Cieszysz się? Ty robolu!
Co?
Najgorszy.
Że ja robotnik?
Co ty mówisz?
Też to ty pracujesz u mnie, to w ogóle...
Ty bezguściu totalny! W takie szmaty się przebrałeś? Z wałkiem pracujesz?
Ale o co ci chodzi?
Ty nieudaczniku!
Weź idź stąd!
Wstyd mi za ciebie! Wstyd kanałowi przynosisz, że co kamerzysta jesteś! Tak to teraz zobacz, jak będziesz wyglądał.
Co ty kurwa zrobiłeś?
Dredziarz!
Co ty kurwa zrobiłeś?
Cały biały! Przynosisz hańbę kanałowi!
O!
Wyłącz kamerę, wyłącz kamerę, wyłącz kamerę, w tym momencie wyłącz kamerę!
O ja
Wyłącz!
Przynosisz hańbę kanałowi!
pierd...
Dopiero co wyrzuciliśmy tego człowieka z domu. Definitywnie ten człowiek nie ma już tutaj wstępu. Nie ma wstępu, zostaje wyrzucony z kanału, zostaje skreślony z mojego życia. Przegiął, nie obchodzi mnie, że bierze używki, że mógł być pod wpływem, nie obchodzi mnie to. Koniec, koniec, ten człowiek już nie ma tutaj prawa, nie ma, jeżeli tu wejdzie do tego domu, od razu dzwoni po policję, od razu, z miejsca.
Ta.
To było przegięcie.
No, już.
No trochę przegiął, no. Po prostu.
No to było przegięcie, ale ty i tak on zaraz wróci.
Nie, nie wróci.
Pobłaźni ci się i ty i tak.
Nie.
Ja uważam, że ty mu i tak wybaczysz, no.
Nie, nie wybacz.
Dobra.
To za to, co zrobił w tym momencie, to już jest przegięcie, nie.
Dobra, weź skończ z tym, bo już ja ci nie mogę słuchać za każdym razem. Wylałem go, on już tu nie wróci, za każdym razem wraca i będzie tak jak zawsze za dwa odcinki.
No nie będzie.
No dobra, weź se pierdzie, pierdzie.
No nie będzie.
Mhm.
To co, wpuści mnie czy nie wpuści mnie?
No przegiąłeś teraz ostro.
Jak myślisz? Przecież ja mu wyświadczyłem przysługę.
Jaką przysługę? Przecież oblałeś go farbą, no stary.
Nagrywali...
Przegiąłeś, ale on powiedział, że wylatujesz już definitywnie, on cię idzie, poszedł cię pakować.
Ale słuchaj, nagrywaliście go jako kamerzystę, jak Wiesz, no tak się nie powinno robić, jeszcze takie rzeczy na kanale. Poza tym ja, jeśli tak twierdzicie, mogę się pożegnać z wami i no mogę wam pokazać jedynie faka albo podziękować za wspólne nagrywanie, podziękować za wszystko i powiedzieć wam, że no tak wyszło, no i co mam powiedzieć, no ja wyświadczyłem przysługę, nie uważam się winny. Być winny, nie jestem winny i co mam się pożegnać, pomachać do widzów, czy co ja mam zrobić?
No możesz pomachać ostatni raz w takim razie.
Ostatni raz mam pomachać? Macham ostatni raz.
Moim zdaniem dredziarz się zbyt chamsko zachował. No to było już takie zbyt perfidne. Przepraszam was za wcześniejszą sytuację, że tak się zdenerwowałem, ale po prostu no...
Ale on uważa w ogóle, że nic złego nie zrobił. On uważa, że on ci zrobił przysługę w tym momencie, więc to w ogóle jest dziwne.
Patrz, puka.
Ale może chciał zażartować.
Idź z nim pogadać i go znowu wpuść.
To puka.
No zobacz.
Patrz, no patrz.
Dredziarz?
Idź wyprzedź fakty, więc już go wpuszczaj.
Nie, nie, no nie wpuszczę go, w życiu go nie wpuszczę.
Wyprzedź fakty, ale tak go wpuścisz zaraz.
Co ty chcesz?
Jak nie wpuścić natychmiast, ja oczekuję rozmowy, ja chcę z tobą rozmawiać, tak? Idziesz tam na górę, idziesz i rozmawiamy, tak? Rozumiemy się?
Mogę z tobą porozmawiać, ale nic nie ugrasz, dredziarz.
Nie, ja nie wyjdę stąd bez żadnych wyjaśnień, tak?
Nic nie ugra.
Musimy sobie
Dobrze, porozmawiajmy, nie ma problemu, ale cię nie wpuszczę. Idziesz ze mną?
No chodź, idziemy.
Ale po co ja mam go wpuszczać?
A po co wcześniej go wpuściłeś?
Julka, już jesteś irytująca, naprawdę, jesteś irytująca.
Po co wcześniej go wpuściłeś?
Trzeba mu te rzeczy oddać ogólnie, nie?
Które?
A spakowałeś go już?
No jego. Co?
Spakowałeś go już?
Nie, jeszcze nie. Wszystkie jego rzeczy leżą. Tu wszystko, ale tutaj mu no, nałożone ma w sumie. Przygotowane. Może jakby wiedział, że ma będzie się wyprowadzać, nie?
Oni ci kazali, tak? Tak ci mówili?
Kto mi kazał?
Tak robiłeś?
Jacy oni?
Kazali ci? Co ty robisz sobie w ogóle w internecie? Takie filmy? Ty?
W sensie, ale o co chodzi ci?
Co ty, z wałkiem w ręku? W rękę ci wałek dali i ty to nagrywasz jako ty?
W sensie, ja nie rozumiem nadal, o co ci chodzi.
Pogięło cię na rozum? Ty już straciłeś swoją głowę chyba.
Co on mówi?
Że co ty nagrywasz jak z wałkiem, jak robol? My nie możemy sobie pozwolić na takie traktowanie, a ty psujesz wszystko!
Że ja?
Co ty sobie na głowę upadłeś?
Że co, że z wałkiem? Że malowałem ścianę?
Nie powinieneś brać tego nawet do rąk! Nie powinieneś stać przy tym, powinieneś patrzeć, a nie jeszcze malujesz i oni się z ciebie śmieją, jak z jakiegoś robola śmiecia. Kim ty tu jesteś?
Wyrzuć jego
Pogięło cię?
W takim razie, masz, bierz to!
rzeczy.
Pakuj się!
Twoje rzeczy!
Nie!
Pakuj się, dawaj resztę.
Robolu!
Co wy robicie z moimi rzeczami?
Patrz!
Ale...
Nie, kamerzysta nie! Nie, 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 no to zabierz jej to, no!
Patrz, łap lepiej, żeby nie spadło!
No nie! No kurde, ja mówię dobrze, a ty się
Dawaj resztę!
Dawaj te jego nowe
mnie nie słuchasz?
Nie daj!
nowe adidasy twoje!
Wstydź, nie chcemy cię w tym domu.
Jesteście żałośni, a ty to już w ogóle najbardziej, nie? Że upadłeś do takiej niziny.
Taki przegina, naprawdę.
Słyszałeś, co on powiedział, że ja upodliłem się tym, że ja podjąłem się pracy fizycznej.
A za kogo on się ma? Za kogo on się ma w tym momencie?
Chodź, wywalamy jego rzeczy.
On teraz obraża wszystkich.
Chodź, wywalamy jego rzeczy, ja wywalę jego rzeczy. Mogę?
Ja? To, że ja chciałem pomóc, żeby zobacz, jak ja wyglądam, jak robol.
To wywalaj, no.
No i co z tego? Poświęciłem się, pomalowaliśmy ładnie ścianki i jest super.
No też uważam, że zrobiliśmy dobrze, a on powiedział, wiesz co on powiedział, że ja powinienem patrzeć, jak wy pracujecie.
A on co?
Jak robotnicy.
Proszę cię, to on powinien...
Zobacz teraz, to jest robotnikiem, zobacz.
Podpuszczali cię? Posłuchałeś się, tak? I kurde stoją z kamerą i się śmieją z ciebie. Ty nawet nie wiesz, że się z ciebie śmieją, a się z ciebie śmieją. Wiesz co? Żałosny jesteś.
Patrz, trzymaj kolejne rzeczy!
Nie no, co za weź, no nie no, <laughs> weź to z ręki.
Ojej, czekaj, jeszcze kolejne!
Ja tylko chciałem ci pomóc. Boże, a ty mnie tak traktujesz
Zniszczenie psychiki.
Nie, a może on jest naprawdę chory psychicznie i on myślał, że naprawdę mi pomaga.
Nie, po prostu to jest taki człowiek, który myśli, że stał się gwiazdą, no. No już mu odbiło trochę, widać przecież.
Ale...
Grubo, moim zdaniem grubo, nie wiem, jak mam to skomentować w ogóle. Uważam, że praca fizyczna i praca na, że sobie pomalowałem ścianę nie jest niczym złym. Dredziarz po prostu, nie wiem, albo próbuje mnie w taki sposób przekonać, albo po prostu przesadza, no bo to jest aż żałosne. Nie wiem jak to skomentować w ogóle.